Witamy się z Wami serdecznie. Mamy dzisiaj trzy rzeczy do wydrapania, poddrapania. Mamy różowy diament z numerem 30, więc odcinek będzie krótki, bo już ekstra linie zostało trzy symbole. Nie mamy żadnej linii, a w krzyżówce zostały nam trzy litery. W bonusie jest tajfun, jeszcze mamy szansę i raczej nie mamy żadnej innej, aha, dziwne aż, żadnego innego słowa. Więc zobaczymy, co wydrapiemy. Lećmy z tym diamentem różowym. Przybliżę Was ciut, ciut, że o tyle, o, żeby było widać. I szukamy albo diament, albo liczbę. Lecimy. 3, 38, 11, nie, 14, 41 i 55. Ok. A wygrywające liczby jak w tym wlotku? 51. O 10 za dużo, 36, o 2 za mało. Mamy diamenta! Ale fajnie.
A to zaraz.
A to zaraz będziemy zdrapywać tak. Mamy 19, mamy 44, o dziękuję bardzo, bo się chwieje.
Nie ma sprawy.
A dobrze, 4, 23, 53, 59 jest za daleko, mamy 11 i mamy 27, więc to nam nic nie daje. Sprawdzimy, co pod diamentem. Bu, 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 bu. Ej, dycha! Fajnie! P, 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 P. Więc fajnie. Mamy zdrapkę wygraną. Super! I mamy trzy ostatnie symbole. Biedronem zaczynamy. <laughs> I tak.
Czekaj, ja już w ostatniej wypatrzyłem.
No. Ostatnio wypatrzyłeś, ja zobaczę, czy... O, czekaj, bo Biedron jest jeszcze tu. Się nam schował niedaleko balonów. No. W ostatniej?
Żółtej.
A w żółtej, okej. Okej. Było, to są jeszcze te starsze linie. Dalej mamy... A, balony właśnie, czyli ten Biedron to wiedział, gdzie stanąć. Obok balonów.
A są w różowej?
Aha.
No i w żółtej na samym dole.
Dobra. Więc co by teraz się przydało? Gwiazda. A dostaniemy fanfarą popcorn. Tia.
Jest w zielonej.
Nic nam nie daje.
We fioletowej też jest. Dwa.
Dwa, nic nam nie daje. I nic nam nie daje.
W różowej też są dwa. W niebieskiej.
Nic nam nie daje.
No i w żółtej jest.
Gdzie jest? Aha, nic nam nie daje. Ale różowy diament mamy dychacz, więc no.
No tak.
Ale tu jest wygrana, misiu. Misiu, tu jest wygrana.
To czekaj, jeszcze raz piłka.
Tak. A ja nawet nie wiem, jakie są te.
Serce.
Diament? Nie. <laughs> Mam wygraną, ja nie wiem ile.
No właśnie, gdzie czekaj, leżak.
Bo zawsze lubię, jak ty sprawdzisz, bo jednak co jak co, ale ty naprawdę masz wzrok lepszy.
Tęcza. Tęcza zdrapana.
Czyli jest wygrana, tylko gdzie?
Słoń.
Szukaj może gwiazdy.
Tu jest gwiazda.
No tak, ale tutaj.
Aha.
Tak, żeby się pokrywały.
Szukam słonia na razie.
Jak może być wygrana?
Motylek. Nie, balony już wszystkie zdrapane, bo przed chwilą. Popcorn też, parasol.
Nie ma, że obok telefonu to byśmy znaleźli może księżyc był, ale ja tu nic nie widziałam takiego. CCC to jest wygrana. Tylko na ile?
Balony, czapka. Czapki też raczej nie ma.
Dobra, moi drodzy, jak w komentarzach widzicie gdzie i co i jak pominęliśmy, to i tak dawajcie nam znać, bo przez ekran jakoś lepiej widzicie. <laughs> A ja nie wiem gdzie. CCC.
Gruby diament.
Ptaka tu nie ma.
Okulary.
Gwiazdki nie widzę. Słońca nie widzę. Bo takich, co by się można... Sakwy nie widzę. No bo tak, żeby była wygrana, to albo ma być gwiazdka, ptak, sakwa, słońce. <laughs> Ja tu nic nie widzę. Dobra, nie wiem. Patrz, ty szukaj, a ja będę zdrapywać, żeby nie trzymać, zdrapię te dwa ostatnie. W krzyżówce, znaczy trzy ostatnie. Lecimy. Mamy U i mamy w tym, w bonusie. Więc jeszcze zostaje nam tylko szukać A, a tutaj sprawdzamy U. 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 W różowej chyba wszystkie U. W pomarańczowej, czekajcie, jesteście może za blisko ciut. Albo nie. Nie będę zmieniać, żebyście nie latali. Nie widzę w ogóle U. Lecimy. P. P. Tyle. W różowej. Hipoteka. Tu dużo by dało A na pewno. Co wiadomo.
Chyba tyle i ostatnia literka to jest I. I. Co nam da I? Jedno słowo. Jedno. W bonusie nic. No, jakby dali A, to by było naprawdę bardzo dużo słów, więc tu jest też jedno słowo, unik. Drugie słowo, Nikę.
Przeoczyliśmy linię po prostu.
Którą linię?
Tu jest linia, widzisz?
Aha, a ty żartujesz. To dobra, to tylko to.
To za chwilę.
<laughs> Zdolnie, no? Ale to fajnie, przynajmniej wiemy, że wygraliśmy. I już. <laughs> Drugą zdrapkę z trzech. Było U? Było U. Czyli mamy słowo. Wszędzie mamy po jednym. A nie zwróciliśmy uwagi, nie zwróciłam, no. I chyba tyle. T. T było? Było. Czyli dobra, dwa słowa. Ale potrzebujemy do wygranej, potrzebujemy trzech. A ja nie widzę, żeby było L ani R. Więc...
Czego nie było? Czekaj, bo...
Wziąłeś tam L? Tu?
Tu?
No, ale nie ma w tym.
Ach, tu nie ma.
Ani O, to nie. I mnożnik, zaraz sprawdzimy, E razy 3. W bonusie byłoby 10 zł.
Gdzieś.
I kontrolne to są te TU, czyli dwa różne. <clears throat> BTU. Czyli to nie? I pokaż. <laughs> To mój wzrok dobry.
Tu widzisz? W zielonym.
No. Czyli tu była wygrana, a ja nie zauważyłam, ja wszystkim powiedziałam, że nie ma. Okej. No dobra. Leżak, okulary, tęcza, lody. Aż muszę zobaczyć leżak, tęcza.
Okulary.
O, lody. Dobra, czyli jednym słowem już była wcześniej chyba linia. Ile jest? 10 zł.
Dycha.
I elegancko, pięknie, czyli zgadza się C, C, C. Dobra. A mówiłam, że linii nie ma. Perfekto. Podsumowanie. Krzyżówka akurat tutaj pusto, więc to nie, ale linie i 10 zł i różowy diament z diamentem 10, więc 20 na plus i elegancko, pięknie. Także my Wam dziękujemy, dziękuję, że mi pomogłeś, że to znalazłeś, chociaż to było już chyba, ale nie zwróciłam uwagi. Bywa. Więc dzięki bardzo za dzisiaj. Pewnie to był pewnie, nieważne. Dzięki za dzisiaj, za oglądanie, za subskrypcję, za polubienia i za komentarze. Trzymajcie się do kolejnego filmiku. Pa, pa!